Rozwój gospodarczy to podstawa sukcesów osiąganych w samorządach. Dbałość o tereny inwestycyjne to jednak nie wszystko. Ważna jest współpraca z już istniejącymi podmiotami. Największym pracodawcą w gminie jest Homanit Krosno Odrzańskie. Daje pracę dla ponad 500 osób. Ciągle się rozwija i jest ważnym elementem całego koncernu, o czym świadczy m.in. wizyta szefa całej spółki Homanit. Fritz Homan odwiedził gminę Krosno Odrzańskie. Co go najbardziej zainteresowało?
Also viele Leute fahren nach Frankreich, Weingüter zu besichtigen.
Takim chyba najciekawszym punktem dzisiejszej wizyty była wizyta na winnicy w Gostchorzu.
Ich habe heute ein Weingut besichtigt hier in Krosno an der Oder.
Pan mówi również, że wiele osób jedzie do Francji, żeby spędzić tam swoje wakacje, odwiedzić winnicę.
Und es war sicherlich eins der Highlights.
Tutaj pod Krosnem również jest coś takiego, co jego wprawiło, można powiedzieć, w zdumienie, ale również i w zachwyt.
Współpraca między firmą a gminą jest niezwykle ważnym elementem rozwoju. Bez odpowiedniej współpracy trudno o sukcesy.
Ich glaube, ich habe da einen ganz guten Überblick über diese Frage, wie sauber zu beantworten.
Bardzo ważne jest również, ponieważ firma ma bardzo dużo różnego rodzaju też zakładów, nie tylko w Polsce, ale też w innych miejscach jeszcze na świecie.
Wir produzieren ja in verschiedenen Standorten in Deutschland und auch in Polen. Der große Unterschied ist, wenn Bürgermeister und Stadtverwaltung Lippenbekenntnisse machen oder auch das in Taten umsetzen.
Bardzo tutaj pana Homana urzeka to, że po pierwsze burmistrz wypełnia swoje obowiązki bardzo dobrze, a poza tym też dba o inwestorów, również interesuje się, zaprasza również na takie, można powiedzieć, spotkania też zapoznawcze z danym środowiskiem, z danym miastem, co dla niego jest bardzo akurat cenne.
Und hier folgen Taten. Bardzo ważne jest również, ponieważ firma ma bardzo dużo różnego rodzaju też zakładów, nie tylko w Polsce, ale też w innych miejscach jeszcze na świecie. Bardzo tutaj pana Homana urzeka to, że
Z tej współpracy zadowolony jest także burmistrz Marek Cebula.
Krosno Odrzańskie dzisiaj jako wiodący zakład jest ważnym elementem też rozwoju całej grupy, która rozpoczyna swoją ekspansję dalej na inne rynki i w tej chwili właściwie nie tylko jest dostawcą głównym dla Ikei, ale także dla innych zakładów. Jak firma pana Homana lokowała się w Krośnie Odrzańskim, to pamiętam, że zakład zatrudniał wtedy około 370 osób, mniej więcej, może nieco mniej, i chylił się ku upadkowi. Dzisiaj to ponad 500 osób, tak jak powiedziałem, najnowocześniejsze technologie i jak rozmawiam z technologami z firmy Homanit, mówią, że ich płyty są jakości no, najlepsze na świecie, tak można powiedzieć. To chyba ważne, dlatego że nawet czasami robiąc zakupy nie zdajemy sobie sprawy, że mamy towar w meblach pochodzący właśnie z naszej gminy, z naszego miasta, z Krosna Odrzańskiego.
Priorytetem jest rozwój firmy i planowanie długofalowe. W tym momencie trwają prace nad planem na najbliższe 5 lat.
So einer der wesentlichen Projekte ist sicherlich bei uns Digitalisierung.
Bardzo ważnym zadaniem na ten plan pięcioletni dla firmy Homanit jest również tak zwana cyfryzacja albo digitalizacja, tak moglibyśmy powiedzieć.
Digitalisierung ist ein ganz wichtiger Punkt. Was heißt Digitalisierung bei uns? Wir haben so viele verschiedene Produkte für die Möbelindustrie und wir wollen diese Produkte auch innerhalb der Fabrik möglichst effizient verarbeiten können.
Chodzi o to, że bardzo dużo różnego rodzaju produktów jest tutaj wytwarzanych i chodzi o to, żeby też przez taką digitalizację łatwiej po prostu było zapanować nad coraz bardziej, można powiedzieć, szeroką i głęboką gamą produktów, które się tutaj po prostu robi dla przemysłu meblarskiego.
Bardzo ważnym zadaniem na ten plan pięcioletni dla firmy Homanit jest również tak zwana cyfryzacja albo digitalizacja, tak moglibyśmy powiedzieć. Chodzi o to, że bardzo dużo różnego
Krośnieński zakład jest bardzo ważnym elementem całej spółki Homanit.
Das ist der Modernste Standort von der ganzen Gruppe.
Bardzo ważne jest również to, jak spojrzy się na mapę Europy, to widać, że Krosno Odrzańskie jest prawie w środku kontynentu.
Und wenn Sie sich Europa angucken, liegt Krosno Odrzańskie ziemlich in der Mitte. Insofern wird auch dieser Standort konsequent weiter ausgebaut und er macht ungefähr bei uns 40% vom Gesamtvolumen.
Mówi, że tutaj produkowane jest około 40% praktycznie całej produkcji. Jest to jeden z najbardziej nowoczesnych zakładów w całej spółce, w całej sieci właśnie handlowej.
Firma Homanit jest wiodącym producentem płyt pilśniowych. Homanit zaopatruje w swoje produkty odbiorców z całego świata, dostarczając swoje wyroby producentom mebli, stolarki drzwiowej, lakierów oraz firmom z branży motoryzacyjnej.